Zlokalizowano niebezpieczną siatkę szpiegów w Europie. Z kim są powiązani i dlaczego z Niemcami? Urzędnik Białego Domu mówi wprost, że wsparcie dla Ukrainy już jest w Polsce. Nadchodzi rewolucja w segregacji śmieci. Czym znowu nam się oberwie? A na koniec Poczta Polska w głębokim kryzysie. Ja się nazywam Państwa bardzo serdecznie, bez przynudzania, lećmy od razu z pierwszym tematem. Łapka w górę za szybki wstęp. No i lecimy.
We start the show with some breaking news. A staff member of Germany's far-right Alternative for Germany party has been arrested on suspicion of espionage.
Według niemieckiego kontrwywiadu trójka obywateli Niemiec miała sprzedawać technologie wojskowe Chinom. Inny mężczyzna infiltrował chińską opozycję i miał ścisłe kontakty z wierchuszką partii Alternatywa dla Niemiec. W Niemczech kilka dni temu rozpoczęła się obława na rosyjskich szpiegów. Teraz trwają zatrzymania współpracowników chińskiego aparatu bezpieczeństwa. W obie sprawy są najprawdopodobniej zamieszani politycy skrajnie prawicowej partii Alternatywa dla Niemiec. Zatrzymany w nocy z poniedziałku na wtorek to Jian Gi, współpracownik Maksymiliana Kracha, europosła Alternatywy dla Niemiec i kandydata tej partii do eurowyborów zaplanowanych w czerwcu. Według niemieckiego Urzędu Ochrony Konstytucji G zinfiltrował środowisko chińskiej opozycji. Prowadził ich profile w internecie, w społeczności, dorobił się statusu sekretarza generalnego jednej z organizacji i na bieżąco składał raporty oficerom w Pekinie.
Political situation, a very big political discussion here in the country.
Gazeta Wyborcza, tylko przypomnę, skrajnie prawicowego AfD. Zlokalizowaliśmy chińskich szpiegów, a najważniejszą, tak istotną dla podkreślenia kilkukrotnie informacją jest to, że ktoś z nich może mieć związki z partią, która zupełnym przypadkiem jest akurat jedną z tych, które szczególnie naszym lewicowym europejskim władzom nie odpowiadają. Z wielką chęcią w tym momencie przytoczę Wam jeszcze raz słynne słowa pani Ursuli von der Leyen, obrończyni wolności i demokracji. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen stwierdziła, że zagrożeniem dla Europy są partie Konfederacja, Alternatywa dla Niemiec i Francuskie Zjednoczenie Narodowe. Nazwy mogą się różnić, ale cel mają wspólny. Chcą podeptać nasze wartości i zniszczyć naszą Europę, powiedziała. Do jej słów odnieśli się już politycy Konfederacji, ale także Przemysław Czarnek z PiS. Pani von der Leyen, ręce precz od Konfederacji i od Polaków, powiedział. Czyli no, udało jej się połączyć Prawo i Sprawiedliwość z Konfederacją, przynajmniej w tym jednym celu. Oczywiście w artykule podkreślono też inne kwestie. Warto w ogóle zastanowić się nad tym, czemu szpiedzy pochodzą właśnie z Chin, a nie na przykład z Rosji, która teraz jest najbardziej popularna, jeśli chodzi o szpiegów. Wiemy, że przez długie lata nasza relacja z tym azjatyckim państwem polegała na zaciętym wyścigu, głównie ze Stanami Zjednoczonymi. Mogło się jednak w ostatnim czasie zdawać, że zmierzamy w innym kierunku, może nawet w stronę jakiegoś sojuszu. Relacje gospodarcze Unii Europejskiej z Chinami nie należą do najłatwiejszych, co pokazuje chociażby krok w kierunku wprowadzenia karnych ceł antysubsydyjnych na chińskie pojazdy elektryczne. Europa może być bardzo ważnym partnerem dla Chin, twierdzi chińska ekonomistka dr Keyu Jin. Wiele wskazywało na to, że mimo prowadzenia wojny z ich dotychczasowym sojusznikiem możemy szukać wspólnej drogi rozwoju i takiego wpływowego sojuszu. Wygląda jednak na to, że jesteśmy dalej w tyle, a Chiny nadal nie należą do grona naszych ścisłych przyjaciół. Stany Zjednoczone mogą zagrozić odcięciem chińskich banków od globalnego systemu finansowego, by skłonić Chiny do wstrzymania wsparcia dla rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego. Wynika z ustaleń Wall Street Journal. Według dziennika z takim planem do Pekinu jedzie sekretarz Antony Blinken. Idąc tą drogą możemy mieć naprawdę duży problem z tym, by znaleźć w nich sojusznika, gdy dojdzie do zaostrzenia konfliktu. Tym samym może to umocnić pozycję Rosji. Lećmy dalej.
Welcoming about 1 million Ukrainian refugees. As my mother would say, God love you. You're doing God's work. You really are. It's incredible what you're doing.
Amerykański sprzęt dla Ukrainy jest już w Polsce. Wysoko postawiony przedstawiciel Białego Domu potwierdził Polskiemu Radiu, że część uzbrojenia, która będzie częścią najnowszego zestawu amerykańskiego wsparcia dla Kijowa, została już rozmieszczona w magazynach w Polsce. Według informacji Polskiego Radia, prezydent Joe Biden już kilka tygodni temu zlecił Pentagonowi przygotowanie dostaw uzbrojenia dla Ukrainy, mając nadzieję na uchwalenie przez Kongres zestawu wsparcia dla sojuszników USA. Sprzęt trafił m.in. do magazynów w Polsce. Część sprzętu została wcześniej przygotowana i dotrze na Ukrainę w najbliższych dniach, potwierdził Polskiemu Radiu wysoko postawiony przedstawiciel Białego Domu. Zestaw wsparcia wojskowego dla Ukrainy zostanie ogłoszony i uruchomiony po podpisaniu przez prezydenta Joe Bidena ustawy zatwierdzonej przez Kongres o wsparciu Ukrainy, Izraela i sojuszników USA w regionie Indo-Pacyficznym. Rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego Białego Domu, John Kirby, powiedział, że w nowym zestawie znajdą się m.in. systemy obrony powietrznej, pociski artyleryjskie i pojazdy opancerzone. Zestaw będzie obejmować duże ilości sprzętu i amunicji. Zestaw wsparcia Ukrainy, Izraela i Tajwanu został zatwierdzony przez amerykański Senat. Ustawa trafi teraz na biurko prezydenta Joe Bidena, który zapowiedział, że podpisze ją jeszcze tego samego dnia. Stosunkiem głosów 79 do 18 senatorowie zatwierdzili zestaw uchwalony wcześniej przez Izbę Reprezentantów.
Przeciw było dwóch demokratów i 16 republikanów. Głosowanie poprzedziła debata, w której wystąpili głównie przeciwnicy zestawu. Choć incydent związany z Ukrainą jest ważny dla naszych interesów bezpieczeństwa narodowego, incydent na naszej południowej granicy jest nawet ważniejszy, argumentował senator Marco Rubio. Zwolennicy zestawu w większości zrezygnowali z wystąpień, by przyspieszyć czas głosowania.
And for their unwavering support. I would like to thank all the Americans who contributed to them.
Dalej. No tak, bo przecież Ukraina już leciała na oparach, tak przynajmniej mówiło wielu przedstawicieli władz tego państwa, gdy Zachód dyskutował na temat przekazania środków dla tego państwa objętego wojną. Spodziewana pozytywna decyzja oznacza nowy etap w wojnie. Nie wszystko stracone, choć przez chwilę wydawało się, że losy Ukrainy są przesądzone. Tak o amerykańskiej pomocy dla Ukrainy mówił generał dywizji Bogusław Pacek. Izba Reprezentantów stosunkiem głosów 311 do 112 przyjęła pakiet pomocy właśnie dla Kijowa. Niektórzy sugerowali w tym kontekście, że może warto jest zmienić sposób działania, że może trzeba przekazać pałeczkę Unii Europejskiej, by to ona w końcu wykazała się większą inicjatywą. Tak chociażby mówił Trump. Przecież to nam jest bliżej do tej wojny i to dla nas w głównej mierze potencjalna eskalacja stanowi duże zagrożenie, dużo większe niż dla Stanów Zjednoczonych. Z drugiej strony, gdyby losy tej wojny miały zostać złożone wyłącznie w naszych rękach, gdyby decyzje miały podejmować także takie państwa jak Niemcy czy Francja, to Ukraina mogłaby przypuszczalnie szybko upaść, a to też nie jest korzystne dla Stanów Zjednoczonych, bo dla nich warto mieć taką kolonię europejską, którą sobie będą później ewentualnie walczyć z Rosją. Chociażby ze względu na to, że przykładowo Niemcy nie są w stanie nawet wywiązać się z podstawowych ustaleń NATO co do ich własnych wydatków na obronność. No i oczywiście jako zjednoczenie 27 krajów w ogólnym rozrachunku przeznaczamy niemałe pieniądze na wsparcie tego państwa. Być może nawet jeszcze większe niż faktycznie dają Stany Zjednoczone. Zdaje się jednak, że to oni kierują tutaj wszystkimi decyzjami. Zresztą tak jak w większości światowych konfliktów. I w ogóle na Zachodzie. Lećmy dalej.
Zawsze jak matka mówiła, idź wyrzuć śmieci, to się wydawało, że nie ma prostszej roboty, a to wcale nie jest taka prosta rzecz.
1 stycznia 2025 roku mają wejść w życie nowe przepisy, które związane będą z segregacją odpadów budowlanych i rozbiórkowych. Wątpliwości dotyczą tego, kto ma ich dokonywać i gdzie. Nie jest bowiem jasno zaznaczone, czy selekcja ma się odbywać u źródła, czyli w miejscu budowy lub remontu. Od 1 stycznia 2025 roku mają wejść w życie nowe przepisy w ustawie z dnia 14 grudnia 2012 roku o odpadach. Ministerstwo Klimatu i Środowiska wprowadzić chce zmiany związane z segregacją odpadów budowlanych i rozbiórkowych. Zgodnie z dodanym do ustawy artykułem 101 a ustęp 1 surowce będą dzielone nie w sposób dotychczasowy, czyli na papier, szkło, plastik oraz metal, lecz na 6 nowych frakcji. Odpady budowlane i rozbiórkowe zbiera się oraz odbiera selektywnie, z podziałem co najmniej na drewno, metale, szkło, tworzywa sztuczne, gips, odpady mineralne, w tym beton, cegłę, płytki i materiały ceramiczne oraz kamienie. Stanowi ustęp pierwszy. Segregować będą musieli wykonawcy prac budowlanych, a w przypadku osób, które będą wykonywać je we własnym zakresie, możliwe będzie zamówienie specjalnego kontenera. Wątpliwości wzbudza to, czy odpady budowlane i rozbiórkowe mają być segregowane u źródła, czyli tam, gdzie mają miejsce prace. Ministerstwo Klimatu i Środowiska chce, by od tego odejść, a odpady mogłyby być przekazywane podmiotom, które są do tego uprawnione i mogą przeprowadzić odpowiednią segregację. Resort uważa, że po wprowadzeniu nowych przepisów możliwy byłby wzrost kosztów odbioru odpadów budowlanych i rozbiórkowych z miejsca prac, ponieważ już przy ich zbieraniu konieczna byłaby selekcja, a kontenerów musiałoby być więcej. To z kolei mogłoby sprawić, że rozwinąć by się mogła szara strefa gospodarowania tymi odpadami. Konsekwencją mogłyby być nielegalne wysypiska czy porzucanie odpadów w miejscach do tego nieprzeznaczonych.
Oczekujemy, że z powodu dostawienia dodatkowych pojemników na dodatkowe frakcje, odbioru ich oddzielnymi pojazdami, ponieważ każda frakcja musi być odbierana oddzielnie, koszty odbioru odpadów mogą wzrosnąć.
Oczywiście co wiąże się z takimi zmianami, to podwyżki. Już teraz płacimy wcale nie tak, jeśli chodzi o ich wywóz. Może być tylko jeszcze drożej. Zmiany mają dotyczyć co prawda tylko odpadów budowlanych, jednak dotknie to przecież w jakimś stopniu każdego z nas. W końcu w Polsce popularny trend to remontowanie swojego domu na wiosnę. Ale rząd planuje dać nam wolny wybór co do tego, czy chcemy segregować, czy też nie. Względnie wolny, bo odpady budowlane tak czy siak będą musiały być poukładane. Warto zauważyć, że z zamieszczonego opisu rozwiązań, jakie będą znajdowały się ostatecznie w projekcie, wynika, że system ten będzie miał charakter dobrowolności wyboru sposobu zbiórki odpadów budowlanych i rozbiórkowych. Ustawodawca wskazuje, że to wytwórca odpadów będzie wybierał, czy samodzielnie będzie segregował odpady u źródła ich powstania, czy będzie zbierał odpady w sposób zmieszany, a następnie przekazywał je podmiotowi uprawnionemu w celu ich segregacji i rozdzielania na konkretne frakcje odpadów. No ale dobra, czyli mamy taki wybór, że albo sami grzebiemy w śmieciach, albo płacimy komuś, żeby to zrobił. Ale chyba Polacy z natury są tacy, że nie lubią przepłacać, więc pewnie większość będzie i tak segregowało. No skoro nie jesteśmy tacy skorzy do tego, czy w takim wypadku nie pojawi się więcej po prostu nielegalnych wywozów odpadów do lasu. No już teraz są takie przypadki bardzo częste, a może być ich jeszcze więcej. Policyjny dozór zastosował prokurator wobec trzech mężczyzn, którzy samochodami ciężarowymi przewozili odpady budowlane i zakopywali je na terenie jednej ze żwirowni w powiecie sokołowskim. Podejrzanym grozi za to do 5 lat więzienia. Całkiem sporo. Oby mniej takich delikwentów, chociaż niestety na to się nie zanosi. Tym bardziej, że niestety biedniejemy. Lećmy dalej.
Poczta Polska powinna stać się głównym operatorem cyfrowym, tak jak jest operatorem usługi powszechnej, tak samo powinna być dla państwa głównym operatorem cyfrowym.
Poczta Polska mierzy się z pogłębiającym kryzysem. Prezes spółki przyznał otwarcie, że pierwszy kwartał 2024 roku przyniósł kontynuację negatywnego trendu z 2023 roku, gdy spółka odnotowała historyczną stratę. Kierujący Pocztą Polską Sebastian Mikosz skierował list do pracowników. W ujawnionym liście do pracowników firmy prezes potwierdził, że w 2023 roku Poczta Polska odnotowała największą historyczną stratę. Poziom odnotowanej przez nas straty powoduje, że podejmujemy szereg działań, które mają w krótkim terminie zapobiec pogarszaniu tej sytuacji. Również pierwszy kwartał tego roku wskazuje na kontynuowanie negatywnego trendu, który musimy wspólnymi wysiłkami jak najszybciej zahamować. Kwoty nie odbiegają w sposób znaczący od tych, które podawano nieoficjalnie, ale kiedy tylko będę mógł to zrobić, oficjalnie przekażę Państwu dużo dokładniejsze informacje, napisał Mikosz. Równocześnie przyznał, że firma jest coraz bliżej otrzymania zaliczki na poczet rekompensaty za świadczenie nierentownych usług powszechnych za lata 2021-2022. Jak dodał, kwota wynosząca około 700 milionów złotych może brzmieć imponująco, jednak, raz jeszcze powtórzę, nie stanowi żadnego remedium na nasze bolączki. Pieniądze te wystarczą bowiem jedynie na poniesione koszty, a nie trwałą naprawę sytuacji. Prezes podkreślił, że poczta wymaga bardzo kompleksowej transformacji, której plan jest właśnie układany. Poczta jest dla klientów, dlatego chciałbym, aby goście placówek pocztowych czuli się możliwie jak najlepiej, napisał Mikosz, przypominając, że pierwszym krokiem jest zakup misek dla psów, co miało kosztować mniej niż 100 tysięcy złotych. Kolejnym elementem jest sprawienie, że poczty będą przyjazne dzieciom. W tym celu pozyskiwane są stoliki i krzesełka dla najmłodszych.
Przechodzimy również w świecie na informację dostarczaną czy przetwarzaną elektronicznie.
Poczta Polska zmaga się z kryzysem finansowym. Do tego jeszcze zapowiedzi pracowników o majowym strajku. No nie zapowiada się to za ciekawie, ale co tam spółka przecież znalazła już idealne rozwiązanie. Miski dla psów. Wcale nie takie drogie te miski, kosztowały tylko niecałe 100 tysięcy złotych. Przecież to nie są wcale takie, wiecie, kolosalne kwoty, skoro dzięki nim klienci będą pchali się drzwiami i oknami. Oby, ale jak te miski nie pomogą, to przecież zakupią stoliki i krzesełka dla dzieci. Może od razu by tak połączyć usługi pocztowe z przedszkolem, opieką dla zwierząt. Wtedy może by wyszli z tych wszystkich kłopotów finansowych, a klienci mogliby odebrać nie tylko swoją paczkę, ale i swoje dziecko.